W 490 roku przed naszą erą pod Maratonem odbyła się pamiętna bitwa, w której udział wzięły wojska ateńskie i perskie. Posłaniec Filipides miał pobiec do Aten, obwieszczając wszystkim dobrą nowinę. Legendy głoszą, że przebiegł wtedy około 40 kilometrów, a po dotarciu do celu skonał ze zmęczenia. Całe szczęście w dzisiejszych czasach nie musimy tak jak Filipides narażać życia, żeby komunikować się z innymi. Zajmuje nam to ułamki sekund i możemy dotrzeć do tysięcy ludzi. Komunikacji za pomocą mediów społecznościowych sprzyja również styl życia współczesnych ludzi. Żyjemy szybko, intensywnie, na każdym kroku, nawet podświadomie chcemy doświadczać imersyjnych przeżyć. Smartfon, tablet czy komputer stały się swoistym przedłużeniem ręki, pozwalającym współczesnemu człowiekowi na utrzymanie kontaktów w relacjach towarzyskich, rodzinnych czy biznesowych. Łatwe dotarcie do ogromnej liczby osób, szybki przekaz informacji. Nic dziwnego, że media społecznościowe w naturalny sposób stały się istotnym narzędziem marketingowym wystawców. Jak to wygląda z perspektywy zwyczajnej osoby, która chciałaby wybrać się na targi? Banalnie prosto. Dzięki mediom, takim jak na przykład Facebook, jesteśmy w stanie w mgnieniu oka odnaleźć interesujące nas targi. W jednym miejscu widzimy, kto z naszych znajomych wybiera się na wydarzenie, w jakim miejscu się ono odbędzie, w jakich godzinach i inne informacje, które organizator chce nam przekazać. Możemy w łatwy sposób zapisać się na wydarzenie oraz podzielić się informacją o naszym udziale ze znajomymi. Z jednej strony to ogromna wygoda dla potencjalnego uczestnika targów. Z drugiej zaś jest to reklama dla wystawców, którzy w zasadzie nie muszą wkładać wielu wysiłków w to, aby informacja się rozprzestrzeniła. Wystarczy kilka postów o ich udziale w targach i gotowe. Jak widzicie, media społecznościowe to nie tylko bezsensowne scrollowanie tablicy czy wysyłanie śmiesznych filmików i zdjęć swoim znajomym. To też rewelacyjne narzędzie do prowadzenia kampanii marketingowych, napędzane przez użytkowników mediów społecznościowych, którzy w jednym miejscu mogą znaleźć wszystkie potrzebne informacje, a nawet zapisać się na targi.